No właśnie, panowie Paramaxil, Franio, ja najbardziej czekam ch- chyba na, jed- na wasz pojedynek, na tej gali i jeszcze na jeden. I pomiędzy wami jest ogromna spina, ogromna nienawiść. Widzieliśmy przedsmak tego tutaj na wejściu. Powiedzcie nam, może zacznijmy od początku.
Od czego się zaczęło?
Skąd, właśnie skąd w ogóle jest, jaka jest geneza waszego konfliktu?
No to zaczęło się od tego, że pewnego dnia w Krośnie urodził się idiota. Wyszedł Paramaxil, kurwa, łysa szmata. Bez kurwa kultury, bez zachowania, fałszywa morda, zresztą zobaczcie na niego. Szczur, wygląda jak szczur i jest szczurem.
Uargumentuj, czemu fałszywa morda?
Fałszywy jest dlatego, że była sytuacja, jak trzymał się z takim streamerem Pajalokiem, kojarzycie na sto procent. No i generalnie on go uważał za przyjaciela, Pajalok również, zresztą Pajalok to jest bardzo wrażliwy chłopak, poznałem go prywatnie, jest bardzo spoko. No i kurwa ten szczur jebany pokłócił się z nim o jakieś studio, które było przełożone dwa razy, poszedł do jego największego, zamknij pizdę, zamknij pizdę, zamknij pizdę, jak do mnie mówisz, to po pierwsze.
Stary, to studio było przekładane, to studio było przekładane dziewięć razy. Ja po prostu powiedziałem mu to, co myślę na jego temat i mówi, że to jest fałszywe.
Zamknij pizdę, jak do mnie mówisz, zamknij pizdę, jak do mnie mówisz.
Mówienie wprost tego, co się myśli, nazywasz bycie fałszywym.
Tak, i poszedłeś do jego, poszedłeś do jego największego wroga, głąbie jebany, gdzie cię jebali, jebali cię tak jak Maniek.
Jesteś, kurwa, skretyniałym idiotą. Ćwierć inteligentem, kurwa. Dobra, pół mózgu, sklej pizdę.
Nie, stój. Nie, jebali, jebali cię kurwa w Xayoindustries, a ty i tak tam byłeś kurwo dla zasięgów.
No bo mam dystans do siebie, stary.
Dostałeś bana, jesteś nikim, jesteś nikim teraz i człowieku, deratyzacja kurwa, deratyzacja kończy się dwudziestego szóstego sierpnia.
Miałem tam przyjaciół, kurwa. Nie byłem tam dla wszystkich, stary. Mam... E, jesteś idiotą, bo tego nie mogę <laughs> powiedzieć. No ale cóż, no kolejny raz... Po...
A ty jesteś mefedroniarzem.
Kolejny raz udowadniasz, jak bardzo skretyniały jesteś. I prawda jest taka, że od kiedy, nas, że od kiedy pamiętam, na swoich streamach nazywasz mnie fałszywcem, ale nie podajesz na to żadnych argumentów.
Przy tobie, przy tobie, zamknij pizdę. Jesteś. Przed chwilą powiedziałem.
Mówisz, kurwa, stary, to nie jest argument, stary. Ja powiedziałem mu to, co myślę na jego temat, wprost.
To jest argument.
To było szczere i to powiedziałem mu to, co myślę na jego temat i mówisz, że to znaczy, że jestem fałszywy.
Tak. Jesteś fałszywy.
Kiedy to ty, jebany idioto, podczas wywiadu z Wibrosami wprost mówisz, że udajesz głupszego niż jesteś na streamach i że ta twoja relacja z Lizą to jest kurwa jebany fake pod zasięgi.
Dobra, ale tworzenie w głąbie jebany. Użyj, u, użyj lewej półkuli mózgu, pajacu. Co tak kurwa?
Stary, ale wprost tak mówisz, ale nie chcesz się do tego oficjalnie przyznać.
Nie, nie. Tworzenie wizerunku głąbie, a bycie idiotą w prawdziwym życiu to są różnice. Nie wiem, czy ogarniasz.
Ale oszukujesz swoich widzów, robisz z nich jeszcze większych kretynów niż jesteś z nim sam, stary.
Człowieku, ty jesteś mefedroniarzem. Ty... Twoje, kurwa, ty, twój mózg, twój mózg, twój mózg nic nie jest w stanie ogarnąć.
To jest niesamowite. Gardzisz ludźmi, patrzysz na nich z góry.
Przy tobie, przy tobie, kurwo, przy tobie krycha to jest środek wychodzenia z nałogów.
Plujesz kurwa ludziom w pysk.
Kurwa, jak
Stary, plujesz ludziom w pysk. Jak chcesz, możemy iść teraz do apteki, zrobimy test na narkotyki.
Ale ty jesteś, kurwa, człowieku, ty, ty tam jeba, na jebanym backstage'u, na jebanym backstage'u pająka udawałeś, kurwa.
Zobaczymy co... Ale to do ciebie, kurwa, podeszła twoja koleżanka streamerka. Dobra, może zrobimy tak.
Dobra, panowie, mam pytanie, bo...
Nie przerywaj, kiedy szef mówi i przemawia do narodu. Sklej pizdę. Jak chcesz, to
Ale gdzie
Ale ja
możemy...
ten szef? Gdzie ten szef?
czy frajer?
Ten szef zaraz pizdę dostanie.
Stary, siedzi tutaj szef, jak chcesz, możesz mi opierdolić petardę.
Ej, ten szef zaraz pizdę dostanie.
Jak chcesz, to możesz mi opierdolić petardę.
Chłopaki, bo się robi takie...
Wiem, że chcesz, widzę, kurwa, po tobie.
Ja nie Maniek, ja nie Maniek.
Jak, ci, jak się oblizujesz, stary.
Ja nie Maniek. A przypominam, że tych, tych nagrań jest o wiele więcej i są oba...
Pamiętam, jak się podniecałeś bardzo, pamiętam, jak się podniecałeś bardzo, oglądając mój filmik na swoich streamach. O, kurwa, jak dynda!
Chłopaki, padł jeden zarzut, który mnie zainteresował.
Oblizałeś się, stary.
Jak, y...
Co z Mańkiem?
Oblizałeś się, jak oglądałeś moje sextape'y na swoim streamie. Jesteś mega niedopierdolony.
Padł jeden ważny
Krypto,
Dobra, dobra.
argument.
Tak
krypto gej, a
Franio,
było, tak było, tak było,
jednocześnie homofob,
Franio, czy możesz,
tak było.
pojebany w chuj.
Ale dobra, przypomnę jeszcze sekundę, Wardęga.
Franio, możesz na chwilę posłuchać przez chwilę?
Przypomnę jeszcze, że to ty jesteś, kurwa, znany w Krakowie z tego, że po imprezach liżesz spocone anusy ludziom, kurwa, chłopakom. I z tego jesteś znany i dostałem takich wiadomości, kurwa, mu miliard.
Stary, co? Stary, a ty jesteś znany z tego, że, że kumasz się z laską, która mówiła, że jesteś nieśmieszny, że nic byś nie osiągnął, gdyby nie ona.
Pajacu. Ale dobra, nie znasz prywatnej relacji, znowu, kurwa, mylisz wizerunek.
Nagrywała to twój przyjaciel Szymol twierdzi, że ona nagrywała wiadomości do swoich widzów.
Ale co ty pierdolisz? To mogę teraz zadzwonić do Szymola, pajacu.
Zamknij...
Ty kurwo, bo ty mówiłeś to samo na backstage'u.
Możecie mu wyłączyć mikrofon?
Weź, kurwa, pokaż jakieś dowody, a nie sobie wymyślasz.
Odkleiło mu się od mikrofonu.
Znaczy dlatego, żeby każdy mógł zrozumieć tę dyskusję, to chciałbym ją w miarę moderować. Padł jeden zarzut, mianowicie, że z premedytacją, yy, tutaj padło, że udajesz głupiego.
Dobra.
Ja to nazwę, że po prostu wytworzyłeś jakąś, jakąś
Tak, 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 tak.
Mówi, że to jest
postać
Czy generalnie ja
kreacja.
wizeru, ale daj mi
jestem głupawy.
Jest po prostu fałszywa, zarzuca mi to
zadać pytanie, to będziesz mógł odpowiedzieć wtedy.
Jestem
pierdolony
Słuchajcie, dajcie dokończyć
głupawy.
hipokryta.
Sylwkowi.
Mo- mogę pociągnąć ten temat?
Sylwek dokończy, bo się robi młyn.
Tak. I yy,
Nie, już jest mocno, stary.
Zarzucę to ci mele na mordę zaraz.
jak, jakby ostatnio jest taka tendencja w internecie, że wychodzą różne y, filmy. Y, To jeżeli chodzi o Paramaxila, to ja wierzę, że to był wyciek, niezaplanowane. Natomiast tak się zastanawiam...
Sprawa sądowa jest założona w tej kwestii, no.
Słucham?
To, to był niezamierzony wyciek, jakby sprawa sądowa jest założona w tej
Czyli z Mańkiem się
Tak,
kwestii, no.
zaważysz jeszcze raz.
tak, ale natomiast dzień przed konferencją wyciekło...
A to jest fake, nie wiem, czy wiesz, Sylwek, to nie jest...
Wi... Fra...
Kolejny półgłówek.
Franio dzisiaj mi powiedział, bo go zapytałem przed konferencją, czy to jest, czy to jest prawdziwe.
Franio cię wkręcił. Sylwek, Franio cię wkręcił.
Ej, no kurwa, Sylwester Wardęga.
No to po, czemu, czemu gdy ci podchodzę...
Nie no, bo ja mówię, no ja jestem,
Nie niszczcie
Musisz, musisz od, od
ja jestem,
zabawy.
Konopa pożyczyć research team.
ja, ja się...
No wkręcił się.
Ale nie z tobą teraz rozmawiam.
Nie, ale posłuchaj, posłuchaj, bo chcę to zrozumieć.
Słucham, słucham, no.
Podszedłem do ciebie na poważnie i pytam, Franio, czy ten film, który wyciekł, to jest twój?
Za kim jesteście?
Powiedziałeś, że tak.
Czekaj, robię ankietę.
To po co to robisz w takim razie?
No bo taka, taka, tak, tak, taki tworzę wizerunek.
Po co mnie okłamałeś?
Po prostu, no to jest, ja tak samo zobaczcie na tym, na streamie, na streamie, na filmiku.
Jego wizerunek to jest oszustwo, cała jego kreacja to jest oszustwo.
Kurwo jebano, no nie mogę, zaraz do ciebie podejdę, ty, ty mi...
Udaje głupszego niż jest, robi związek dla zasięgów, laska pluje mu w mordę, mówi, że nic by nie osiągnął, gdyby nie ona, że dalej miałby tysiąc widzów, a on dalej zaprasza ją na swoje streamy, żeby, żeby przypadkiem ci zasięgi nie spadły, stary.
Tak. Dobra, okej, okej, masz rację, masz rację, masz rację, masz rację, gdzie teraz, gdzie, masz rację, gdzie teraz, gdzie teraz jesteś, gdzie teraz jesteś na YouTubie?
Jesteś śmieciem, redagowanym śmieciem.
Ile masz widzów? Pochwal się, średnia widzów kurwa czterdzieści. Kurwa, no co, kim ty jesteś?
Właśnie, nie, mam, mam średnio widzów tysiąc, stary.
Ja ci walkę załatwiłem, wybiłeś się na tym, że Maniek ci wszedł w dupę. No człowieku, z tego jesteś rozpoznawalny.
Stary, byłem
No ale to też tak, wiesz, to, że ktoś mało ma widzów, to nie znaczy, że jest nikim I R L, nie?
top pięć streamerów Twitcha, zanim dostałem
No
Ja
permabana.
Jezu, kurwa.
Chciałbym podziękować w tym
Paramaxila znam z tego, że...
Top pięć zjebów na Twitchu.
momencie tobie, kretynie. Chciałbym podziękować tobie, kretynie, że nalegałeś na walkę ze mną. To daje mi szansę na powrót do internetu.
Żeby ci obić mordę, no.
Dziękuję również włodarzom, Boxdelowi przede wszystkim za docenienie mnie.
Będziesz miał na operację. Będziesz miał na leczenie po walce i wyjście z nałogu, mefedroniarzu.
Ale to nie ma znaczenia, czy ja wygram, czy przegram. Ty trenowałeś dwa lata, stary, ja będę trenował miesiąc.
Jakub, Jakub, Jakub Mefedron, Jakub Mefedron Frączek.
Ty trenowałeś dwa lata, ja będę trenował miesiąc.
Ja trenowałem dwa miesiące.
Nie ma to znaczenia, czy ty wygrasz, czy nie. Ty, kurwa, żyjesz w jakiejś odklejonej rzeczywistości.
Dostaniesz pizdę. Dobra, no to przy, przyszedł, przyznaj się, przyszedłeś po wpierdol.
No ja mogę dostać wpierdol, ale wyjdę tam i cię skasuję.
Lubisz, lubisz, kurwa, być...
Zrobię wszystko, żeby ci rozjebać ten fałszywy, kurwa, ryj.
Dobra, chłopaki, ja bym, ja bym
Lubisz być pasywny.
Pierdolony hipokryto.
chciał... Ja bym...
A propos tych waszych yy, tam właśnie przygotowań, słuchaj, ty, Franio, na jednym z live'ów powiedziałeś, chyba jesteś bardzo pewny siebie, strzelam, yy, Paramaxil piesku, mam cię na jednego liścia.
Kurwo jebana.
Czyli ty strzelasz, że Paramaxil nie jest dla ciebie jakimś wyzwaniem, tak?
Paramaxil jest dla mnie... Nie, no nie jest, nie jest.
Mogę sobie to wziąć? Bo ja biedny jestem.
Może.
Można, można.
Zajebiście.
Nie, ja po prostu chcę, jakby nienawidzę go i to jest jedyna osoba w internecie, do której
<laughs> Można, można.
Którą... To jest mój najlepszy menadżer.
pałam taką negatywną energię. Co?
Ty jesteś moim najlepszym menadżerem. Ile zarabiasz za walkę?
To podziękuj, podziękuj.
Ile zarabiasz za walkę?
O, to Boxdela się pytaj.
Myślisz, że mniej czy więcej ode mnie?
Boxdela się pytaj.
Dobrze, chłopaki, ja bym chciał poruszyć jedną kwestię, która mnie bardzo interesuje i myślę, myślę, że widzów rów- również.
Nieudaczniku.
Wczoraj właśnie na Aferkach został poruszony y, temat tego filmu, tego wycieku. Boxdel na koniec powiedział y, z, z, z Ulfikiem, że y, był to fake. Y, Dzisiaj tak samo z operatorem rozmawiałem, że był to fake, natomiast podchodzę do ciebie, ty mówisz, nie, to było prawdziwe, tylko po to, żebym ten temat poruszył. I właśnie dużo robisz takich sytuacji e, w- na swoich streamach, żeby tylko było ciekawiej, żeby się o tobie gadało. I ja bym chciał w ogóle zrozumieć, e, jak to wygląda prawnie,
Znaczy, wiesz co?
To jest fake postać, redagowana pod
bo ja kiedyś...
Zamknij mordę, zamknij mordę.
zasięgi.
Tak, ale chciałbym zrozumieć, jak to wygląda prawnie, bo ja mi się, w- znaczy fajny jest pomysł streamowania e, realne, real, w czasie rzeczywistym, czyli live streamów, ale na to ja, ja na przykład z pranków zrezygnowałem, bo się pojawiło RODO i były coraz większe problemy wizerunkowe. I jak to jest? Bo i ty robiłeś live streamy, Paramaxil, i ty, Franio, robiłeś, e, ro, robisz wciąż e, e, live streamy.
Robię. In real life.
Tak, dokładnie. I jak to wygląda prawnie? Czy ty możesz na przykład, bo tam widziałem na przykład jakiegoś shota, że jakaś dziewczyna, za- spotkałeś się
Powiem tak, no.